A tutaj mamy przykład polowania tygrzyka paskowanego. Pająki te polują za pomocą sieci, gdy wyczuwają drgania na sieci, podbiegają szybko do schwytanej na nią ofiary, którą są najczęściej prostoskrzydłe. Oplatają ją za pomocą odnóży i kądziołków przędnych znajdujących się na ich odwłoku, służących im do tworzenia pajęczyny, a następnie kąsają ofiarę swoimi szczękoczułkami w celu wstrzyknięcia jadu, który powoduje, że ofiara umiera. Następnie pająki wysysają soki z ofiary w formie płynnej. Kolista pajęczyna tygrzyka odznacza się charakterystycznym zygzakiem, który jest najprawdopodobniej wzmocnieniem na ich sieci. Wzmocnienie to nosi nazwę stabilimentum. Bardzo małe, niepodobne do samic samce wysyłają sygnały w postaci szarpnięć sieci przed wejściem na pajęczynę samicy. I tak w trakcie kopulacji najczęściej są pożerane przez partnerkę. A na tych kwiatach zgromadziło się naprawdę dużo trzmieli. Królowe trzmiele jako jedyne przeżywają zimę skryte w swoich kryjówkach. Pojawiają się wczesną wiosną, kiedy to pod ziemią lub kamieniami, chętnie w norach gryzoni zakładają gniazda. Tworzą pierwsze plastry i karmią swoje larwy pyłkiem i nektarem, a potem obowiązki te przejmują nowo wyklute robotnice. Późnym latem następuje zapładnianie królowych, które szukają kryjówek na zimę. Trzmiele odżywiają się za pomocą aparatu gębowego gryząco-liżącego. Ze względu na pożyteczność wszystkie trzmiele występujące w Polsce są chronione. Podkrzewin szary to licznie występujący prostoskrzydły z rodziny pasikonikowatych. Dorosłe osobniki występują od lipca do października, a na jesień samice składają jaja do gleby, zbutwiałym drewnie czy w łodygach. Podkrzewiny odżywiają się zarówno częściami roślin, jak i owadami, a można je spotkać najczęściej na ciepłolubnych, zacienionych środowiskach leśnych.
Ale to jakiś nie tego, czy co?
Słuchajcie, coś zaszeleściło w krzakach i ja już z mojego doświadczenia wiedziałem, że jeśli jestem w takim właśnie lesie, to musi być to żaba brunatna. Żaby brunatne w przeciwieństwie do żab zielonych zamieszkują większą część roku na lądzie, jedynie wiosną przybywają masowo do zbiorników wodnych, gdzie się rozmnażają.
Ona jest się słabszy niż tutaj. Wtedy, kiedy granica była.
Słuchajcie, weźmiemy ją i wypuścimy, bo chciałbym wam jeszcze ją lepiej pokazać, tylko jak widzicie, ona się rwie i skacze. O, zobaczcie, no i tak wygląda taka piękna żaba. No i już skoczyła. Dobra, idziemy dalej. Mamy tam w oddali czaplę białą, zaraz ją powiększę. Czaple białe odżywiają się rybami, płazami, gadami, owadami i skorupiakami, które wyszukują na płyciznach. Swoją drogą nigdy chyba w naturze jej nie widziałem. O, odleciała. Ogólnie to jesteśmy nad Wisłą w Tyńcu. A tu mamy skalnika driadę, dosyć dużego motyla, którego pokazywałem już wam na filmie z Dubrownika. No ale jednak, no dosyć fajny motyl. No i szkoda by było go nie pokazać. Słuchajcie, ja wiem, że w maju już było, ale ja po prostu nie mogłem wam go nie pokazać. Paź żeglarz, jeden z najładniejszych i największych motyli Polski. Zamieszkuje suche, nasłonecznione tereny na stokach, obrośnięte niskimi krzewami z rodziny różowatych, na których, na przykład na tarninie lub głogu, odżywiają się jej gąsienice. W Polsce jest objęty częściową ochroną gatunkową i liczniejszy jest na południu kraju, w górach. Pierwsze pokolenie lata w maju i w czerwcu, a drugie w lipcu i sierpniu. Zimują poczwarki. Motyle te potrafią szybować lub żeglować w powietrzu bez poruszania skrzydłami. Ogonki na końcach ich skrzydeł pełnią funkcję obronną, ponieważ to w nie najczęściej celują polujące na żeglarze ptaki. Ogonki te nie są jednak istotną częścią ciała dla żeglarzy i często można spotkać osobniki bez takich ogonków właśnie. Ten ogonki ma i jest bardzo pięknym, pewnie świeżo wyklutym osobnikiem. Larwy modraszka Argiadesa mogą wchodzić w relacje z mrówkami, które są korzystne dla obu stron. Mrówki doją je w zamian za ochronę. Larwy te odżywiają się na komonicy, koniczynie czy lucernie. Tutaj właśnie samica, która ma z wierzchu brązowe skrzydła, składa jaja. Samiec, który był przed chwilą, ma te skrzydła niebieskie. Łatczyn brodawnik to duży pasikonik, który niegdyś był stosowany do usuwania brodawek za pomocą jego potężnych żuwaczek. Stąd nazwa brodawnik. Łatczyny zasiedlają suche, ciepłe stanowiska, takie jak wrzosowiska, pastwiska, łąki, murawy, przytorza czy przydroża. Samice posiadają pokładełko na końcu odwłoka, za pomocą którego umieszczają jaja w glebie. Samce wydają dźwięki o ostrym brzmieniu, które wabią samice. Łatczyny prowadzą naziemny oraz dzienny tryb życia.
Można je obserwować od czerwca aż do października.
Zaczekajcie chwilę.
Odżywiają się one za pomocą bardzo potężnego aparatu gębowego, soczystymi częściami roślin, a także różnymi owadami. Od marca do listopada zwinksy rycerzyki można obserwować na nagrzanych łąkach i murawach kserotermicznych. Są spotykane od marca, kiedy chętnie wygrzewają się na pniakach, do listopada, kiedy dorosłe owady przystępują do zimowania. Wysysają soki z roślin zielnych oraz ich nasion. Modraszek wieszczek lata od kwietnia do sierpnia. W odróżnieniu od innych modraszków chętnie lata w koronach drzew. Odżywia się nektarem kwiatów, chętnie spija również sole mineralne z wilgotnej gleby. Rośliny żywicielskie to bluszcze, derenie, kruszyny, maliny, borówki i wrzosy. Gąsienice mogą wchodzić w relacje z mrówkami, natomiast stadium zimującym jest poczwarka. A tutaj miniaturowa wersja pasikonika, tego dużego, jeśli ktoś go się boi. Długoskrzydlak sierposz zasiedla głównie ciepłe stanowiska porośnięte krzewami i niskimi drzewami. Co ciekawe, owad ten potrafi usłyszeć ultradźwięki wydawane przez nietoperze i oszacować pozycję swoją i drapieżnika, by zdążyć uciec. Długoskrzydlaki są roślinożerne, a dorosłe osobniki można obserwować od lipca do października. Samce wydają nocą ciche dźwięki w celu zwabienia samicy. Wraz z ociepleniem klimatu niegdyś dosyć rzadki długoskrzydlak stał się bardzo liczny. A tu samica nadrzewka długoskrzydłego. Co ciekawe, samce tych owadów nie posiadają aparatów strydulacyjnych i wabią swoje partnerki, uderzając o liście swoimi odnóżami. Nadrzewki są owadożerne i najchętniej zjadają mszyce. Można je obserwować na drzewach i krzewach od lipca do listopada. Czasem można je obserwować nawet w grudniu. Chętnie wabi je światło. A tu bardzo ciekawy, kolczasty owad. Kolcoróg bizoniak, sprowadzony do Europy z Ameryki Północnej w XX wieku. Teraz stał się bardzo liczny i można go obserwować od lipca do października. Wysysa on soki z nawłoci, wierzb, koniczyn, wiązów, a także różnych owoców, np. jabłek i winogron. Zasiedla on najchętniej tereny ruderalne, a także wilgotne, naturalne środowiska. Potrafi dobrze latać, ale najczęściej na krótkie dystanse.
Musicie się chyba wszyscy ze mną zgodzić. Ten widok na potężne szczękoczułki samca kolczaka zbrojnego robi naprawdę ogromne wrażenie. Kolczaki zbrojne niegdyś były rzadsze, ale obecnie można je licznie obserwować na suchych, otwartych terenach z wysoką roślinnością trawiastą, krzewami czy ziołoroślami. Samce są spotykane w lipcu i sierpniu i umierają tuż po kopulacji, natomiast samice występują od marca do listopada. Wydaje mi się, że te pająki polują aktywnie, ponieważ nie budują sieci łownych. Pająki te zamieszkują gniazda plecione najczęściej na czubkach traw. Wyglądają one tak. Samce, broniąc samicy, mogą być bardzo agresywne i próbować kąsać. Kolczak zbrojny jest najbardziej jadowitym pająkiem w Polsce, ale nie ma dowodów na to, że jego jad może spowodować śmierć. Najczęściej miejsce, w którym kolczak nas ukąsił, może spuchnąć i boleć, ale rzadko kończy się to poważniejszymi konsekwencjami, takimi jak nudności czy wymioty. W tamtym roku nagrałem film, z którego nie jestem do końca zadowolony o kolczakach, ale możecie do niego się odesłać, jeśli chcecie zobaczyć polowanie takich pająków. Tutaj mamy samicę kolczaka. Nie wiem, czemu jest taka skulona i nieaktywna. No cóż, może taka mi się po prostu trafiła. Samice takiego kolczaka po złożeniu jaj już się nie odżywiają i po prostu umierają, gdy nadchodzą chłody. A swoją drogą kolczaki to dosyć duże pająki i często spotyka się osobniki o długich odnóżach, które mogą czasami po prostu budzić przerażenie. A ten pająk to nie wiem, czy on się topi, czy on po prostu prowadzi wodny tryb życia. Niemniej jednak ciekawa obserwacja. Prawdopodobnie jakiś pająk z rodziny kwadratnikowatych, ale specjalistą nie jestem. Udało mi się złapać również rybę. No, mała ryba, ale większej na razie nie uda mi się złapać. Może w kolejnym odcinku. W budowie takiej rybki możemy wyróżnić oczywiście płetwy parzyste, brzuszną oraz piersiowe i nieparzyste, czyli pojedyncze, płetwę ogonową, odbytową i grzbietową. Nie będę jej długo przetrzymywał, niemniej jednak możecie chwilę ją poobserwować i zaraz znowu zwrócę ją do wody. Później to tych ryb wpływało mi już do siatki dużo, no ale nie pokazywałem wam wszystkich i nie łowiłem nawet wszystkich. No po prostu ze względu na czas tych dużych nie udało mi się złapać. Dobra, ryba do wody i łowimy dalej. Udało mi się połowić trochę większą rybę, niemniej jednak to nie jest to, na co polowałem. W tej rybie można wyróżnić takie ciekawe czerwone oko, które zaraz postaram się wam pokazać. Jeśli ktoś jest specjalistą od ryb, to proszę o identyfikację, ponieważ ja nad nią się nie będę nastręczał. Po prostu chciałem wam to tak w luźniejszej formie pokazać, że Ryby również na moim kanale czasem się będą pojawiać. Niemniej jednak nie będą to jakieś połowy wędkarskie, tylko czasami takie totalnie, totalnie amatorskie ryby złapane na podbierak. Wywalamy i tutaj możecie zauważyć zimorodka. Zimorodek to jest taki mały, kolorowy ptaszek, który żyje sobie gdzieś nad zbiornikami wodnymi i najczęściej czatuje sobie na jakichś wystających ponad powierzchnię wody patykach, gdzie wypatruje małych rybek i nimi się odżywia. Jego nazwa, ziemiorodek, została przekształcona na zimorodek, co prawdą nie jest, bo ptak ten rodzi się w ziemi, najczęściej na jakichś skarpach przyrzecznych, ale nie zimą. Chociaż zimą zimorodki można również obserwować. A tu mamy samca krzyżaka mostowego, który to preferuje przebywać pod mostami, w budynkach, wiatach i zadaszeniach, gdzie w nocy łapie do swojej kolistej sieci różne owady, którymi następnie się odżywia. Podczas gdy jest zagrożony, udaje martwego, ale potem szybko czmycha, by się ukryć. Krzyżaki występują od wiosny do jesieni i zimują w formie dorosłej. I teraz pewnie zastanawiacie się, dlaczego ten krzyżak nie ma krzyża. A no cóż, dlatego, że należy on po prostu do krzyżakowatych, ale tym krzyżakiem ogrodowym nie jest, bo jak krzyżak mostowy może być krzyżakiem ogrodowym? No tak trochę średnio. A tu mamy samicę krzyżaka mostowego, która jak widzicie jest odrobinę większa od samca i teraz właśnie po zmroku wyszła sobie na żer. Jak na polskie standardy te pająki są dosyć spore. Zresztą zaraz wam pokażę, jak prezentuje się on przy mojej ręce. Pytacie, dlaczego się go nie boję? No a dlatego, że pająki nie gryzą z własnej chęci, tylko gdy są do tego przymuszone. A teraz zobaczcie, jak samiczka wygląda na nici pajęczej, którą po prostu przyczepiła się do dachu i będzie się po niej wspinała. Śmiesznie to czasami tak wygląda, bo tej nici nie widać i pająki wyglądają po prostu, jakby unosiły się w powietrzu. I jestem w drodze na wieś do województwa łódzkiego, ale postanowiłem zatrzymać się na pewnej ciekawej łące w województwie świętokrzyskim. I tu mam do pokazania wam pewną ciekawą sprawę. Nie chodzi mi o tego dużego, błyszczącego chrząszcza, ale o tą małą, kolorową osę. Jest to złotolitka. Dorosłe osobniki odżywiają się pyłkiem i nektarem kwiatowym, natomiast larwy pasożytują w gniazdach samotnych pszczół oraz os. Samica złotolitki może złożyć aż 150 jaj pod nieobecność właściciela, po czym odlatuje, a larwy odżywiają się jajami oraz larwami właściciela. No i musicie przyznać, że bardzo ładna osa. A tu mamy łatwą do rozpoznania ważkę z rodziny gadziogłówkowatych. Jest to trzepla zielona, którą możemy obserwować od czerwca do września nad czystymi wodami płynącymi, od których to może się jednak ona oddalać w poszukiwaniu pożywienia. I tak, ja na tą ważkę trafiłem w borze sosnowym. Bo choć larwy ważek rozwijają się w wodzie i nie potrafią bez niej przeżyć, to dorosłe osobniki wody do życia raczej nie potrzebują. Słuchajcie, jest! Udało mi się spotkać jedyną przedstawicielkę modliszek w naszym kraju. Jest to samiec modliszki zwyczajnej, która do końca ubiegłego wieku występowała głównie w Kotlinie Sandomierskiej i niektórych rejonach Podkarpacia. Jednak z czasem zaczęła poszerzać swój zasięg i dziś można ją już licznie obserwować w województwie świętokrzyskim, małopolskim, a także śląskim. Dorosłe modliszki pojawiają się w Polsce w sierpniu i można je obserwować aż do października. Samce, takie jak ten, poszukują wtedy partnerek, a wtedy to można często zaobserwować, gdy przylatują do domów zwabione światłem. Modliszki odżywiają się bezkręgowcami, a nawet drobnymi kręgowcami, takimi jak na przykład małe jaszczurki. Odżywiają się za pomocą pierwszej pary odnóży przekształconej w odnóża chwytne, których uścisk jest tak duży, że nawet dosyć duży konik polny nie potrafi się z niego uwolnić. Do tego modliszki mają dobry wzrok, który pomaga im w namierzeniu ofiary. Modliszki posiadają aparat gębowy typu gryzącego, który pomaga im rozcinać ofiary na części. Modliszki można obserwować na ciepłych, suchych i nasłonecznionych stanowiskach, takie jak skraje lasów sosnowych, wrzosowiska i murawy kserotermiczne. Owady te podczas polowania przyjmują charakterystyczną pozycję, skąd otrzymały swoją nazwę – modliszka. Czekają one cierpliwie na swoje ofiary, a gdy te zbliżą się do nich dostatecznie, atakują je, co mam nadzieję zobaczycie zaraz na nagraniu. Modliszki ostatnimi czasy chętnie przylatują również do siedzib ludzkich, gdzie wygrzewają się na budynkach lub wpadają do oświetlonych pomieszczeń. Co ciekawe, kolor modliszek zależy od koloru otoczenia, ale owady te nie potrafią zmieniać go jak kameleon, ale proces ten następuje wraz z kolejnymi wylinkami, czyli procesem rośnięcia u owadów. Modliszki mogą więc mieć kolor brązowy oraz ten bardziej charakterystyczny zielony. Modliszki zwyczajne podlegają Polsce ochronie ścisłej od 1984 roku. Ich głównym zagrożeniem jest niszczenie siedlisk, w których występują, a więc najczęściej polan śródleśnych. W ogóle, gdy znalazłem tą modliszkę, wydawała mi się bardzo mała, ale teraz, gdy widzę ją na swoich rękach, taka mała już wcale nie jest. Po prostu chyba za bardzo przyzwyczaiłem się do dużych owadów, które trzymam w domu, na przykład do mojego straszyka.
A tu mamy samicę łatczyna brodawnika, co można poznać po tym, że posiada ona służące jej do składania jaj pokładełko. I ta samica właśnie obgryza mi palce. Boleć mnie to nie boli, a skóry nie przegryza, także poświęcę się dla tych ujęć. Co ciekawe, w zależności od otoczenia łatczyny mogą być zielone albo brązowe. A tutaj mamy samca tego oto pasikonika, który w odróżnieniu od samicy nie ma pokładełka, a do tego potrafi wydawać dźwięki, które służą przywabieniu właśnie takiej partnerki. Łatczyny można usłyszeć w ciepłe, słoneczne dni, kiedy to są najbardziej aktywne. Najczęściej przesiadują wśród roślinności zielnej. W razie zaniepokojenia łatczyny potrafią skakać, ale ze względu na swoją dużą masę ciała wydaje mi się, że nie są zdolne podnieść się do jakiegoś dłuższego lotu, jak to na przykład robią omawiane w poprzednim odcinku z poszukiwań pasikoniki zielone. Podłatczyn dwubarwny jest aktywny w ciągu dnia i wydaje dźwięki podobne do tych pasikonika zielonego. Występuje na suchych i ciepłolubnych łąkach od lipca do września i może występować w formie długo- i krótkoskrzydłej. A oto samica złotawka złotawca. W odróżnieniu od samca nie posiada skrzydeł, które jej partnerowi służą do wydawania dźwięków. Złotawki można obserwować od czerwca do września, a odżywiają się one trawami. Są pospolite i liczne w całym kraju. Gąsienice dostojki latonii odżywiają się na fiołkach, bratkach i sparcetach. Motyl lata na suchych stanowiskach od kwietnia do września. Autotomia to proces, w którym zwierzę potrafi odrzucić część swojego ciała, by uciec przed drapieżnikiem. Tutaj mamy właśnie jaszczurkę zwinkę po takim procesie, której stopniowo odrasta ogon. A oto prawdopodobnie samiec modraszka ikara. Modraszek ikar występuje od maja do października w dwóch lub trzech pokoleniach. Gąsienice żerują na roślinach z rodziny motylkowatych, gdzie w zamian za słodką spadź, którą wydzielają, są chronione przez mrówki. Tu widzimy pięknego samca tego niestety małego motyla, który w odróżnieniu od samicy posiada niebieskie, modre skrzydła. Stąd właśnie jego nazwa. Słuchajcie, tak wygląda siedlisko modliszki zwyczajnej i zaraz poszukamy samicy. Mam nadzieję, że mi się uda.
Słuchajcie, jest! Tak jak sobie zażyczyłem, ponieważ w drodze powiedziałem, że mam ochotę na brązowego samca i zieloną samicę. No i tak właśnie się stało. Teraz właśnie polowanie samicy modliszka najpierw obserwuje swoją ofiarę, a potem atakuje ją swoimi odnóżami chwytnymi. A kolce, które na nich posiada, sprawiają, że dla ofiary nie ma już wtedy szansy ucieczki. Samica modliszki po kopulacji, w której czasem zjada swojego partnera, składa kokon, w którym znajduje się pakiet od 100 do 200 jaj. Kokon taki nazywany jest oteką i przezimowuje on, by na wiosnę, najczęściej w maju, wylęgły się z niego małe modliszki. Te przechodzą kilka linień i najczęściej w sierpniu zamieniają się w dorosłe owady. Modliszki zwyczajne występują na wszystkich kontynentach z wyjątkiem Antarktydy, Ameryki Południowej i być może także Australii, gdzie ich obecność nie jest potwierdzona. Także widzicie, że gatunek ten ma naprawdę szeroki zasięg. Ale w Polsce musimy się cieszyć z jego obecności, ponieważ kiedyś z modliszkami było znacznie trudniej. Doceńmy więc to, że modliszki w Polsce są, bo musicie się chyba ze mną zgodzić, że są to naprawdę piękne, duże i ciekawe owady. A tutaj modliszka na przyspieszeniu pożerająca swoją ofiarę, w tym wypadku konika polnego. Nocą od lipca do października można usłyszeć śpiew nakwietników trębaczy. Te świerszcze występują głównie na suchych i ciepłych murawach, gdzie przesiadują na roślinach zielnych, odżywiając się pyłkiem i nektarem kwiatowym, a także drobnymi owadami, np. mszycami. Samce wabią samice śmiesznie unosząc skrzydła do góry, a ich partnerki składają jaja do usychających potem łodyg, skąd w kolejnych latach pojawiają się przyszłe pokolenia nakwietników. Co ciekawe, niektórzy uważają do dziś tego rozproszonego w naszym kraju świerszcza za zawleczonego. A tu piękna gąsienica z mrocznika wilczomleczka, ćmy z rodziny zawisakowatych, która występuje wszędzie tam, gdzie rośnie jej podstawowa roślina żywicielska, wilczomlecz. Oprócz tego gąsienice żerują na rdestach i fuksjach. Można je obserwować od lipca do października, kiedy to przepoczwarczają się pod ziemią, by w następnym roku, w maju, pojawiły się dorosłe ćmy.
Gąsienice miernika zieleniaka poruszają się w sposób, jakby mierzyły kolejne pokonywane odcinki, stąd nazwa miernik. Motyle spijają soki ze zranionych drzew oraz owoców i można je obserwować od maja do sierpnia. Chętnie przylatują do światła, a gdyby poświecić na niego latarką, to zachowuje się jak opętany. Nadszedł mój drugi dzień pobytu na wsi i muszę wam pokazać wypuszczanie modliszki, żeby nie rzucać słów na wiatr. Żegnam się więc z tą piękną panią i wyrzucam ją na łąkę, tam gdzie ją znalazłem. Żegnaj, modliszko, mam nadzieję, że zobaczę twoje dzieci w przyszłym roku i że na kanale one właśnie się pojawią. Wow, tego się nie spodziewałem. Mamy młodego zaskrońca zwyczajnego. Zaskrońce zwyczajne to węże, których samice mogą osiągać do 1,5 metra, a samce są przeciętnie o 50 cm mniejsze. Gady te zasiedlają tereny podmokłe i dobrze pływają oraz nurkują. Polują najchętniej na płazy, ale także na ryby i małe gryzonie, które połykają żywcem. Zagrożone potrafią udawać martwego, a także wydzielają nieprzyjemnie pachnący zapach. W sumie to śmieszne, że ten osobnik praktycznie się mnie nie boi, ale teraz już odpływa. No trochę wyblakły, ale jest. Oto modraszek korydon. Motyl z rodziny modraszkowatych, którego można obserwować na suchych łąkach, najczęściej o podłożu wapiennym, w lipcu i sierpniu. Owady te chętnie odwiedzają kwiaty, a także siadają na wilgotnej ziemi w celu spijania soli mineralnych. Zimuje jajo, a gąsienice żerują na cieciorkach. Mogą wchodzić w współpracę z mrówkami i obserwowano nawet motyle, które wylatywały z mrowisk, ponieważ nie wydzielały już one zapachu, który skłaniał mrówki do współpracy z nimi i musiały one się po prostu ratować ucieczką. Na dzisiaj to by było tyle. Jeśli odcinek się Wam spodobał, dajcie lajka, suba, piszcie komentarze i oglądajcie poprzednie filmy. Pozdrawiam i cześć.